Barcelona, stolica Katalonii. Miasto prezentujące cuda zaprojektowane przez Gaudiego. Ale my nie o tym, bo postaramy się odkryć uroki miejsc okalających to, jakby nie było, wspaniałe miasto. Udamy się na mierzący nieco ponad 1100 metrów nad poziomem morza szczyt La Mola, a także zwiedzimy urokliwe, ciche miasteczka znajdujące się pod Barceloną. Zapraszamy! Przyjechaliśmy. Gdzie my przyjechaliśmy?
Park Natural de Sant Llorenç del Munt i Llobregat.
No właśnie. Czyli jesteśmy w swego <laughs> rodzaju no parku narodowym, krajobrazowym.
Niestety ciężko zapamiętać nazwę.
O, może to jest właściwsze słowo. I będziemy się wspinać na niezbyt pewnie imponujący szczyt, jeżeli chodzi o wysokość, bo 1103 metry wysokości, który się nazywa La Mola.
La Mola.
Tak, no i
Na górze podobno jest jakiś ładny klasztor, gdzie można też zjeść obiadek, ale to zobaczymy na miejscu dopiero, bo
tak, dojechaliśmy z naszej wioseczki samochodem i zaparkowaliśmy na bezpłatnym parkingu, którego, gdzie on się znajduje?
tak. Torre del Angel.
A, Torre del Angel, faktycznie tutaj jest bezpłatny parking i jest sobota i wydaje się, że to jest dosyć popularna destynacja wśród lokalsów, bo jest naprawdę sporo ludzi.
Tak. Parking prawie pełny. <laughs>
Parking prawie pełny. No i dobra, lecimy z tematem. Szczyt La Mola to oczywiście nie jest jedyna opcja, którą tutaj można wybrać. Szlaków jest całe mnóstwo, cała kupa. I mijaliśmy właśnie grupkę zwiedzających Hiszpanów. <laughs> No i właśnie powiedzieliśmy, że na La Molę to wow, przerazili się, że <laughs> no kawałek jest pod górkę. Mimo że nie jest jakoś bardzo wysoko, to jednak. No ale damy radę. Na górze powinien być klasztor, tak?
Tak, tak.
No i zobaczymy, czy damy radę, bo trochę mnie przerazili, no ale nie takie rzeczy się robiło. Nie było się czego obawiać, a przynajmniej na samym początku. Trasa w pierwszej fazie jest przyjemna i niezbyt wymagająca. Idziemy jeszcze pozbawieni widoków wśród drzew, co daje ochłodę od lejącego się z nieba żaru. Gdzieniegdzie, wśród mniej gęstej roślinności, przebija się jednak widok na majestatyczne szczyty. Jak widać, nie byliśmy uzbrojeni w specjalistyczny sprzęt, choć po drodze nie brakowało osób przygotowanych na każdą ewentualność. Szutrowa droga pozbawiona jest istotniejszych przewyższeń i prowadzi lekko w górę. Każdy powinien być w stanie podołać tej trasie. Tak sobie idziemy i to nie jest zbyt wymagająca trasa. Szczerze nie trzeba mieć jakiejś turbokondycji. Wiadomo, idzie się pod górkę, są kamyczki, ale naprawdę, przynajmniej na razie, jest lajtowo. Idziemy, nie wiem, z godzinę możemy już iść. I wyszliśmy, no, Wygląda, jakby był jeszcze kawał drogi, ale ogólnie jesteśmy już w miarę wysoko. Ludzie sobie spacerują z pieskami. Tutaj też da się dojechać samochodem, widziałem, stoją samochody. No, z każdym kolejnym metrem mina nam już lekko zrzedła, bo robiło się coraz bardziej wymagająco. Ale oczywiście bez obaw, to wciąż trasa dla niedzielnego amatora wspinaczek górskich. Po prostu można się nieco spocić, ale o to przecież między innymi chodzi. A widoki wynagradzają każdy grymas zmęczenia i krople potu na czole. Tabliczki informacyjne kierują nas między innymi do Can Robert. To dawne gospodarstwo przekształcone w centrum edukacyjno-turystyczne. Miejsce łączy w sobie funkcję właśnie centrum informacyjnego, punktu odpoczynku i dostępu do kilku szlaków turystycznych prowadzących przez park krajobrazowy. Po drodze czeka nas jeszcze Can Poble, czyli kolejny charakterystyczny punkt na szlaku prowadzącym na La Mola. Jest to miejsce pełne historii, dawniej służące jako gospodarstwo, dziś jako punkt orientacyjny i chwila wytchnienia dla turystów. Can Poble leży mniej więcej w połowie drogi między Can Robert a klasztorem Sant Llorenç del Munt, na wysokości około 750 metrów nad poziomem morza. Choć to ruiny dawnego Masia, katalońskiego gospodarstwa wiejskiego, to zachowały się mury budynków i charakterystyczna fasada. Miejsce ma wiejski klimat i wspaniale komponuje się z naturalnym otoczeniem parku. Trasa mija bez zakłóceń, jednak po drodze było parę bardziej wymagających fragmentów, ale spoko, nie było tego jakoś super dużo. Według nawigacji zostałoby nam 1,5 kilometra do La Moli i po drodze mijaliśmy super ładną restaurację z malowniczym, przepięknym widokiem niepowtarzalnym. Warto chyba nawet dopłacić, no bo są bezkonkurencyjni, jesteśmy wśród gór, więc no mają monopol, więc mogą sobie pewnie też ceny dyktować, zobaczymy. Ale no widok to był tam niesamowity. Miejscówkę udało się odwiedzić w drodze powrotnej, jednak już po godzinach działania kuchni. Niemniej, jak to w Hiszpanii, na małą serwesę zawsze znajdzie się czas i miejsce. Nim jednak to nastąpiło, czekała na nas dalsza wspinaczka wzdłuż malowniczej trasy. To też był najbardziej wymagający kondycyjnie odcinek, choć podkreślam ponownie, nie jest to nic, co mogłoby przezwyciężyć większość osób. W końcu ukazuje się on, szczyt. Wita nas widokiem polany usianej żółtymi kwiatami, a także romańskiego klasztoru, który od wieków góruje nad krajobrazem środkowej Katalonii. Sant Llorenç del Munt, bo o nim mowa, zbudowano w XI wieku, Był on konsekrowany w 1064 roku jako benedyktyńskie opactwo. Przez kilka wieków pełnił rolę centrum religijnego regionu, ale z czasem zaczął podupadać. Obiekt ostatecznie popadł w ruinę, ale w XX wieku został częściowo odrestaurowany z zachowaniem oryginalnej romańskiej architektury. Zbudowany na planie krzyża łacińskiego z trzema absydami i kopułą nad skrzyżowaniem naw. Zachowała się oryginalna fasada, część wnętrza oraz krużganek. Obok znajduje się mała restauracja urządzona w dawnym pomieszczeniu klasztornym, my jednak trafiamy na czas, kiedy jest zamknięta. La Mola zdobyta. Przyznam, że targały mną sprzeczne uczucia, bo raz mi się wydawało, że w sumie ta droga jest lajtowa, a raz miałem wrażenie, że wyzione ducha. Jak ty byś oceniła?
Nie no, normalna, legalna wspinaczka górska.
Tak, więc no, nie jest aż tak lajtowo, jak czasem rekomendowałem, ale no, nie jest też aż tak hardkorowo, da radę. 1103 metry. Na samym szczycie czekał na nas uroczy klasztor. Bez kogokolwiek w środku. To taka jakby rola no, bez obiadku, czyli takie schronisko, można powiedzieć.
Czyli bez obiadku.
No to było schronisko. I teoretycznie internet mówił, że można tam zjeść, ale no nie.
Na pewno nie teraz. Nie wiem, czy dzisiaj, ale na pewno nie teraz, nie o tej godzinie.
No i w dole wcześniej mijaliśmy tą restaurację, o której wspominaliśmy. No i ona funkcjonuje do godziny 15, z czego wcześniej też ma przerwę dwugodzinną, więc zostaliśmy, też nie zjemy.
Też nie zjemy.
A że kurczę, tam to jeszcze bym chciał pójść choćby łyka wody się napić, bo tam było genialnie. Ile my tu szliśmy?
No, z 2 godzinki na pewno. Pewnie 2,5.
Nawet 2,5, ale pamiętajmy, że też się zatrzymywaliśmy, żeby zrobić jakieś zdjęcie, coś nagrać.
Odpocząć.
Odpocząć też, mimo wszystko. No i tak, no. Ale polecamy, naprawdę super. Otacza nas łąka kwietna, żółciutkie kwiatuszki, nie wiem co za kwiaty.
Ale pszczółki je lubią.
Ale pszczółki je lubią, jest dużo <laughs> bączko pszczółek. Ale spoko, nic się nie dzieje. I taki to był trekking. No. Ola la mola.
La Mola zdobyta, ale mamy do przedstawienia jeszcze kilka spokojnych miasteczek mieszczących się pod Barceloną. Życie toczy się tam niespiesznym tempem, na ulicach próżno szukać tłumów zwiedzających, a w małych barach można udać się na coś do przekąszenia, czy też szklaneczkę piwa lub kieliszek wina. Jednym z takich miejsc jest Colonia Guell. To unikalna historyczna osada robotnicza znajdująca się około 20 km na południowy zachód od Barcelony. Powstała pod koniec XIX wieku z inicjatywy przemysłowca Eusebiego Güella, który był bliskim współpracownikiem i mecenasem Antonia Gaudiego. Eusebi Güell założył miasteczko w 1890 roku jako osiedle dla pracowników swojej fabryki tekstylnej przeniesionej z Barcelony w celu poprawy warunków pracy i życia robotników. Osada miała być nowoczesnym wzorem społeczności przemysłowej z domami, szkołą, kaplicą, sklepami i instytucjami kulturalnymi. Najbardziej znanym elementem Colonia Guell jest krypta, czyli dolna część niedokończonego kościoła zaprojektowanego przez Antonia Gaudiego. Budowa rozpoczęła się w 1908 roku, ale została przerwana w 1914 z powodu problemów finansowych po śmierci Eusebiego Güella. Krypta, mimo że niedokończona, jest arcydziełem architektury modernistycznej. Gaudi zastosował w niej swoje nowatorskie techniki, czyli nieregularne kształty, organiczne formy, kolorowe mozaiki oraz innowacyjną konstrukcję łuków i sklepień. Krypta Colonia Guell często uważana jest za laboratorium pomysłów, które Gaudi później wykorzystał w Sagrada Familia. W 2005 roku krypta została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako część grupy dzieł Gaudiego. Innym ciekawym obiektem w Colonia Guell, przynajmniej według nas, jest opuszczona wieża znana jako Torre Salvana. To średniowieczna budowla z X wieku, która obecnie stoi w ruinach, stanowiąc tajemniczy i malowniczy punkt w tej historycznej osadzie. Została zbudowana około 992 roku, pierwotnie pełniąc funkcję strażnicy w regionie. W XVIII wieku, po wojnie z 1715 roku, została zniszczona. Mimo prób renowacji, budowla pozostaje w stanie rozkładu. I wybraliśmy się na Torre Salvana, czyli opuszczoną wieżę. No jeszcze tutaj kamień na kamieniu się ostał, chociaż jest to nadgryzione zębem czasu. Dużo graffiti, dużo walających się puszek i butelek po piwie, więc
Ale otwarte na oścież i ostrzeżeń żadnych nie ma, że może się zawalić, także czujemy się bezpiecznie.
tak, na spokojnie można wejść. No taka nieoczywista miejscówka. Za dużo tutaj pewnie zwiedzania nie będzie, no ale sobie popatrzymy, zobaczymy. Tak jak mówiłem, dużo graffiti. Wszystko wymalowane. No na wieżę, tak jak przed chwilą rozmawialiśmy, raczej nie ma się co łudzić, że da się wejść. Nie wygląda to obiecująco pod tym względem. No tak, jakieś tutaj belki drewniane pozostawały.
Czyli pewnie elementy sklepienia. Okna zabite też dechami. Nie żeby to miało powstrzymać ludzi chcących tutaj przyjść, no bo jak już wspomnieliśmy, jest totalnie łatwo tutaj wejść. No i tak, wchodzę po schodkach i łażenia za dużo nie ma, bo już wyrwa. No ale widać też jest, że jest siatka zabezpieczająca, żeby to się nie zawaliło w pełni. Chyba władze miasta zdają sobie sprawę, że tutaj ludzie przychodzą, no i jakkolwiek to jest zabezpieczone. Ciekawe, bo pewnie jakby ktoś to wykupił, to można by było tutaj zrobić pewnie jakiś biznes, interes, nie? Jakąś restauracyjkę czy coś. Kolejną miejscowością w stronę Barcelony jest Sant Boi de Llobregat. Miasteczko ma długą historię sięgającą czasów rzymskich. Na jego terenie znajdują się pozostałości rzymskich term, co świadczy o znaczeniu tego miejsca już w starożytności. W średniowieczu rozwijało się jako osada rolnicza, a z czasem, dzięki bliskości Barcelony, zyskało znaczenie jako zaplecze przemysłowe i mieszkalne dla większego miasta. Bodaj najpiękniejszym elementem tego miejsca jest znajdujący się na wzgórzu kościół San Baldiri. To barokowa świątynia, która stanowi jeden z najważniejszych zabytków tego katalońskiego miasta. Została wzniesiona w latach 1710-1752 na miejscu wcześniejszych kościołów sięgających czasów wczesnego średniowiecza. Kościół wyróżnia się prostą, ale monumentalną fasadą barokową z elementami neoklasycystycznymi. Kościół San Baldiri ma szczególne znaczenie w historii Katalonii. W jednej z kaplic znajduje się grób Rafaela Casanovy, katalońskiego bohatera narodowego. Tym razem lekko się cofniemy do miejscowości Saint Vincent dels Horts, gdzie mieszkaliśmy. Obszar ten był zamieszkany już w czasach rzymskich, o czym świadczą liczne znaleziska archeologiczne, w tym pozostałości willi i fragmenty dawnych dróg. Sama miejscowość została oficjalnie udokumentowana w średniowieczu, a jej rozwój był ściśle związany z rolnictwem, szczególnie uprawą warzyw i owoców na żyznych terenach nadrzecznych. Nazwa miejscowości dosłownie oznacza Święty Wincenty z Ogrodów, co odzwierciedla rolnicze korzenie miasta. Na tle pozostałych z wymienionych miejscowości jest tu prawdopodobnie najmniej interesująco pod kątem turystycznym, ale miasto dało nam możliwość wtopienia się w hiszpańską rzeczywistość z mniej śpiesznym tempem życia. Ludzie przesiadujący na ławkach i w barach, odrzucenie pędu typowego dla dużego miasta. Oby ta lekcja nie poszła na marne. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tej katalońskiej wycieczki. Jak bądź Barcelona jest zachwycającym miastem, to mamy nadzieję, że też odkryjecie uroki miejsc okalających stolicę Katalonii. Tradycyjnie będziemy wdzięczni za subskrypcje, polubienia i komentarze. Do zobaczenia.